Siemano widzowie, z tej strony Olo i dzisiaj e, w, y, dzisiaj jest co nowa, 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 nowa nowe, nowa seria na tym kanale, czyli akcja, reakcja, satysfakcja. Tak. Y, nowa seria na tym na tym otoże kanale. Dzisiaj będziemy śmieszne filmiki, memy nagrywać. Mam nadzieję, że i jest za to z tej okazji, że jestem chory. Zostawcie dla, dla mnie łapencję w góręcji i subskrybencję w szarencję. Eee, mam nadzieję, że się wam film spodoba i możemy przechodzić.
Fryzjerzy w grach są jak. Panie doktorze, wiosna jest, alergię mam i kicham.
Kurde. Kicham. Kicham.
A ja nie lubię komarów. dwieście złotych. Gdy już po raz dwudziesty siódmy żegnasz się z mamą, ale jej się znowu coś przypomina.
Śmieszne.
Kiedy chcesz sobie dorobić, ale mieszkasz na zadupiu. Fryzjerzy w grach są jak. Dziewczyny, jesteś...
Od jutra są ferie.
Kurde.
Dziewczyny, jesteś taki niedojrzały.
Dziewczyny. Jesteś taki niedojrzały.
On, masz zakaz wstępu do mojego fortu. Kiedy dziewczyny robią sobie imprezę. Kiedy chłopaki robią sobie imprezę. Jak dziewczyny robią zdjęcia. Jak chłopaki robią zdjęcia.
A to akurat prawda.
Oczami społeczeństwa. Silna, niezależna kobieta. Przegryw. Fryzura, którą dziewczyny lubią. Fryzura, której dziewczyny nie lubią. Dziewczyny przed pierwszą randką.
To prawda.
Mam nadzieję, że myśli o poważnym związku. Mam nadzieję, że nasze znaki zodiaku do siebie pasują. Chłopaki przed pierwszą randką. Mam nadzieję, że przyjdzie. Mam nadzieję, że nie jest facetem. Dziewczyny.
Od jutra są ferie. Zadam wam mnóstwo pracy domowej, żeby wam się nie nudziło.
Śmieszne.
Czekając na śnieg w ferie dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Mm, fakt.
Kiedy nauczycielka mówi, żebyśmy sobie odpoczęli w ferie, a potem zadaje trzy wypracowania.
To prawda.
Od jutra są ferie.
Ach.
Kiedy przewracasz się z boku na bok, bo masz niewygodnie pościelone. Wszyscy inni na pogrzebie. Powinieneś był celować w głowę. Mam lepszy pomysł.
A.
Ja. Domowe koty zatraciły umiejętność kamuflażu. Tymczasem mój kot. Kiedy jesz obiad z rodzicami swojej dziewczyny i chcesz ukradkiem puścić cichacza. Twoja dupa.
A.
Kiedy przewracasz się z boku na bok, bo masz niewygodnie pościelony.
Nie mogę się zaśmiać. W ogóle widzowie, e, challenge jest taki, że ja nie mogę się zaśmiać.
Wszyscy inni na pogrzebie.
To widziałem.
Zegar w czasie lekcji matematyki. Zegar w czasie sprawdzianu z matematyki. Sprawdźmy, kto jest odpowiedzialny za wszystkie moje porażki.
Nie, nie zaśmieję się.
Kiedy rozmawiasz z mamą przez telefon. Okej, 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 okej.
Okej, okej.
Celebryci. Musimy dbać o środowisko i jeździć ekologicznymi autami. Również celebryci wychodzący rano po bułki do sklepu. Uważajcie, ten las jest nawiedzony. Ludzie w horrorach. Kiedy stłukłeś coś w domu i poświęciłeś dwie godziny na pozbycie się dowodów.
Ja to nie było zaśmianie się.
Mama dziesięć sekund po wejściu do domu. Zegar w czasie lekcji matematyki.
Pra... Zgadnij, jakie to miasto. Nie wiem. O, to jest... Czekaj go. To jest... To jest kanał jednego mojego widza. A, mam like, subskrypcję też dam i dam komenta. Jeśli to widzisz, Xiaw, to elo. Elo. Napiszę Nywym. Kurde, nie to. Nywym. No nie wiem. Dobra.
Zegar. Kiedy przewracasz się z boku na...
Następne.
Szkoła w piątek. Pierwsza lekcja. Druga lekcja. Czy jesteś w stanie mnie uderzyć za milion złotych?
Czemu to nie jest...
Dziewczyny. No co ty, jesteś moją najlepszą przyjaciółką. To słodkie, ja też ciebie kocham. Chłopaki. Chodź no tu. Dziewczyny. Co chłopcy robią, jak kończą sikać?
Prawda.
Chłopcy. Jak dziewczyny usuwają pryszcze. Jak chłopaki usuwają pryszcze. Dziewczyny.
Ja nie mam pryszczy, jestem dzieckiem, nie mam pryszczy.
Dlaczego chłopaki nigdy nie rozumieją, o co nam chodzi? Również dziewczyny. No chodź, chcę pogadać.
Z pałką, no to trochę...
Nauczyciel W F u.
Hmm.
Chodzę na rękach szybciej niż ty biegasz. Również nauczyciel W F u.
Ja, grający w gry strategiczne. Ja w szkole. Nauczyciel. Jak nie ma więcej pytań, to jesteście wolni. Jakiś dzieciak podnosi rękę. Reszta klasy. dwadzieścia minut nauki. osiemnaście godzin grania. Idealna równowaga. Tak powinno być ze wszystkim.
Wiem.
Kiedy nauczyciel umieszcza starego mema z minionkami w swojej prezentacji, a ty rżysz ze śmiechu, w nadziei, że ci to poprawi oceny. Nauczyciel W F U. Kiedy udało ci się odgadnąć hasło do twojego dziesięcioletniego konta? Nadal jestem godzien.
<coughs>
Kiedy czytasz kartkę urodzinową i udajesz, że nie widzisz pieniędzy. Ludzie, którzy dzwonią zamiast pisać. Ja. Kiedy późno w nocy wracasz z imprezy i przypadkiem trzaśniesz drzwiami.
Też tak mam.
Ja, czekający, aż ratownik da zielone światło na zjeżdżalni wodnej. Nauczyciel. Dlaczego widzimy błyskawicę, zanim usłyszymy grzmot? Ja, odpowiadający, że to zwykły lag. To, co przeżyłem versus to, co opowiem w szkole.
A,
Kiedy udało ci się odgadnąć hasło do twojego dziesięcioletniego żonka. Może to dziwnie zabrzmi, ale mam zamiar spać z rzeczami, które wysłałeś rano w łazience. Słucham? Chcę mieć przy sobie trochę twojego zapachu. Niedobrze mi. Boże, co ja napisałam, miało być wyprałeś. Nie ma ciepłej wody. Co się stało? Możesz wysłać jakieś zdjęcie?
a chore.
Wygląda to mniej więcej tak, tyle że woda zimna. Mam dowcip w stylu puk puk, ale ktoś go musi zacząć. Okej, puk puk. Kto tam? Nie wiem, k***a, to twój dowcip. I nie wiesz, kto puka?
A
S***ałaj. Zdecydowałaś się w końcu na ten tatuaż? Tak, chcę jaszczurkę. Co? Jaszczurki nie są se... Pewnie teraz ci głupio.
to ne, ne, ne.
Kiedy mama pozwoli ci wybrać strój na twój pierwszy dzień szkoły.
Randomowe memy.
Jazda autobusem w filmach. Jazda autobusem w Polsce.
<laughs>
Kiedy sprawdziłeś wszystkie swoje ulubione apki i teraz nie wiesz, co robić z resztą dnia.
A ja inaczej siedzę.
Kurier D H L-u, kiedy na paczce jest napis delikatne. Spanie do późna w sobotę. Budzik, którego zapomniałeś wyłączyć.
Eee,
Emerytowany detektyw w każdym jednym filmie. Kiedy mama pozwoli ci wybrać strój. Szkoła w piątek. Pierwsza lekcja. Kolega, mogę małego gryza z twojej kanapki? Ja. Pewnie. Kolega.
Piękny gadzik, widzowie, prawda?
Uczucie ulgi po dwudziestu minutach ciśnięcia na kiblu. Zrobiłem to. Nastolatki w starożytności. Brałem udział w wielu bitwach, a teraz chcę założyć rodzinę. Nastolatki obecnie. Mamo pomocy, mam ćmę w pokoju.
Kto się... Kto się boi cie, cie, ciem? Ja mam motyla w pokoju, który tydzień u mnie żyje. Ja mam motyla w pokoju i pokażę wam go dzisiaj na szorcie.
Dlaczego wy macie normalne włosy, a ja jestem rudy?
Bo kłamiesz. Nie lubię rudych.
Taka wtedy impreza była, że ciesz się, że nie szczekasz. Gołąb kiedy zrozumie, że nie umyłem samochodu, więc nie ma sensu walić kupska na niego. Stara baba w tramwaju. Moje miejsce siedzące. Kolega. Każda cholerna strona, którą odwiedzam. Czary mary hokus pokus, teraz przez jakiś czas będziesz świadomie oddychał.
Czarmary hokus pokus.
Moja nowa koszulka z nadrukiem po pierwszym praniu. Kiedy gruba koleżanka powiedziała, że jesteś ciacho, a ty nie wiesz, czy to był komplement, czy groźba.
Tak jest.
Zawsze to samo. Pierwszy sezon serialu.
Samo.
Kolejne sezony. Ty nie dałeś napiwku kelnerce. Kelnerka następnym razem, gdy prosisz o kole w puszce. Ja używam kamerki internetowej jako lustra, żeby sobie ogolić włosy na dupie. Agent rządowy, który mnie inwigiluje.
Nie wiem, widzowie, co to jest.
Podróżnik w czasie zapala lampkę. Linia czasowa.
To se włączę.
Chciałbym podziękować osobie, która nauczyła mnie angielskiego. Nauczyciel. Posadź dupę z powrotem. Nie mówiłem o tobie. Gry wideo.
Nie to. Tego też nie. To też nie.
Oprócz tego, że jest potwornie silny i że potrafi latać,
Dajcie, że co normalnego, bo ja nawet symie, ale to bardzo bym chciał zobaczyć.
Mama w moje urodziny. Wszystkiego najlepszego, synku. Dziękuję, mamo. Tata. Gratuluję skończenia szesnastu lat. Mam piętnaście. Ja. Dzisiaj przychodzą do mnie znajomi. Błagam, nie zawstydzajcie mnie przy nich. Rodzice. Ja. Rozbijam szklankę. Mama. Patrz, co narobiłeś. Mama. Rozbija szklankę. Dlaczego to tu postawiłeś? Rodzice wchodzący do mojego pokoju, po tym jak go wysprzątałem. Co to za miejsce? Kiedy mama zaczyna myć naczynia, które tobie kazała pozmywać.
Tak, widzowie, zgadza się.
Rodzice, kiedy odbierasz te...
Tak jest! Ja nie zmywam naczyń, bo nie chcę. <coughs> Ale to będzie koniec tego odcinka, tylko chcę to zobaczyć.
Dwudziesta druga. Druga. Czwarta. Dziesięć minut przed budzikiem.
Dzisiaj nauczyłem się tego, że maliny są świetnym afro dla ludzików Lego.
Ty faktycznie, ty. Kupujemy maliny.
Nikt, ta jedna laska w szkole. I co to ma być? Pyza? Siedmioletni ja wciskający w siebie obiad na siłę. Dla Afryki.
Dla Afryki.
Wolferin.
Wolę. <laughs> Dobra, widzowie, kończymy to, bo nie ma już nic.
Dwudziesta druga.
Mam nadzieję, że się wam odcinek spodobał. Więc pa, widzowie. Pa. Mam nadzieję... Pa.